W tym tutorialu pokażę Wam, jak ustawiać wiele podpisów dla danego adresu e-mail w programie Mozilla Thunderbird. Można ustawić wiele podpisów i wiele tożsamości. Mam kliknięty tutaj mój adres e-mail. Wchodzę w ustawienia konta. Tutaj jest domyślny podpis. Ja pokazywałem już w innym tutorialu, jak to się ustawia. Link znajdziecie w opisie. Jak ustawić więcej podpisów, jak już mamy ustawiony ten pierwszy? Yy, musimy zjechać niżej i tutaj mamy zarządzaj tożsamościami. Tu jest tożsamość numer jeden. Dodajemy tożsamość numer dwa. Naciskamy dodaj i wpisujemy na przykład Arkadiusz, niech będzie Peszka, a nie Meszka. Adres e-mail oczywiście ten sam, to będzie test dwadzieścia trzy małpa clivio kropka p l. Zwrotny adres e-mail, no możemy ustawić ten sam. I tutaj po prostu wklejamy kolejny podpis. Ja już nie mam tutaj gotowego podpisu, no wiadomo, o co chodzi. Tutaj kod H T M L podpisu. Można sobie wgrać plik i tak dalej. I jak już ustawimy tą tożsamość, tu są jeszcze inne ustawienia dotyczące tej nowej tożsamości. Naciskamy OK, zamknij. I potem jak będziemy tworzyć wiadomość, napisz nową wiadomość, wybieramy tożsamość. I w ten sposób możemy ustawić, jeśli się nie mylę, dowolną liczbę tożsamości, czyli dowolną liczbę podpisów e-maila. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeśli ten tutorial był dla Was przydatny, będę bardzo wdzięczny za subskrybowanie mojego kanału.